Serdecznie Państwa witamy na wyjątkowej gali Małopolskiego Rankingu Liceów i Techników Perspektywy 2025, który organizowany jest przez Fundację Edukacyjną Perspektywy oraz Uniwersytet Jagielloński.
Rankingi, do których czasami przywiązujemy wagę, innym razem mniej, mają w Polsce i nie tylko, również w świecie istotne znaczenie. Między innymi są po to, żeby oceniać jakość kształcenia, oceniać jakość pracy instytucji, wskazywać kandydatom na kolejne szczeble edukacji miejsce, gdzie powinni się znaleźć. Proszę Państwa, to spotkanie ma na celu przede wszystkim wyróżnienie tych szkół, które w tym rankingu lokują się na najwyższych miejscach. To, co jest z perspektywy kierujących uczelniami bardzo, bardzo ciekawym spostrzeżeniem, to że w gronie 20 wyróżnionych szkół nie ma jakiegoś przesadnego monopolu Krakowa. Te szkoły, które dzisiaj będziemy mieli okazję wyróżniać i tutaj w uniwersytecie szczególnie witać, pochodzą aż z 9 miast, co oznacza, że system edukacji w Polsce jest systemem zrównoważonym, nieograniczonym wyłącznie do jakiegoś systemu metropolitalnego.
Ten ranking robimy po to, żeby podnosić jakość edukacji w Polsce, żeby szkoły chciały zdecydować się na dodatkowy wysiłek, żeby rzeczywiście edukacja była tym takim najbardziej prorozwojowym czynnikiem. I to jest okazja, żeby Państwu podziękować za wasz wysiłek, ale jednocześnie, żeby również wasze społeczności z tych kilkunastu miast Małopolski wiedziały i władze miejskie, czy starostowie, czy burmistrzowie, prezydenci miast, żeby wiedzieli, jak dobre szkoły mają.
Dla mnie to jest ogromna radość, że mogę gratulować nagrodzonym szkołom w rankingu małopolskim liceów i techników. Jest takie łacińskie powiedzenie, łacińska sentencja sapere auso. Miej odwagę być mądrym. To odwołuje się do sentencji Horacego, którą znamy. W pełnym brzmieniu ta sentencja brzmi: połowę pracy ma za sobą ktoś, kto dobrze zaczął. Miej odwagę być mądrym, zacznij. Jak patrzę na wyniki szkół najlepszych uczniów, to myślę, że dobrze zaczęli, osiągając wysokie wyniki na maturze. Wtedy mogą wybrać odpowiednią uczelnię, odpowiedni kierunek studiów i dalej się rozwijać.
No i to jest ten moment i czas, kiedy rozpoczynamy odliczanie od miejsca 10 do pierwszego. Będziemy tak stopniowo te emocje Państwu dawkować.
Szanowni Państwo, miejsce 10. Ósme Liceum Ogólnokształcące imienia Zofii Nałkowskiej w Krakowie.
Siódme Liceum Ogólnokształcące.
Czas na miejsce dziewiąte. I to miejsce przypadło pierwszemu liceum ogólnokształcącemu imienia Marcina Wadowity w Wadowicach.
Miejsce ósme. Trzecie Liceum Ogólnokształcące imienia Adama Mickiewicza w Tarnowie. Do zdjęcia.
Czas na miejsce siódme, szóste Liceum Ogólnokształcące imienia Adama Mickiewicza w Krakowie.
Przechodzimy do miejsca szóstego. Akademickie Liceum Ogólnokształcące z oddziałami dwujęzycznymi imienia Króla Bolesława Chrobrego w Nowym Sączu.
Miejsce numer 5 zajmuje ósme Liceum Ogólnokształcące imienia Stanisława Wyspiańskiego w Krakowie.
Czas na miejsce czwarte. Drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Króla Jana III Sobieskiego w Krakowie. Zapraszamy, ustawcie się.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do podium. Trzy najważniejsze miejsca. No i tutaj trzeba nabrać trochę więcej oddechu. Od tego momentu dla trzech najlepszych liceów poza dyplomem mamy także upominek finansowy od Uniwersytetu Jagiellońskiego. I to trzecie miejsce zajmuje ósme prywatne liceum ogólnokształcące, siódme, tak jest, przepraszam, siódme prywatne liceum ogólnokształcące imienia Mikołaja Reja w Krakowie.
Coś mamy z tymi siódemkami. Kolejne miejsce na podium, miejsce drugie. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Bartłomieja Nowodworskiego w Krakowie.
I miejsce pierwsze, żeby nie przedłużać, pewnie możemy się już domyślać. Piąte, Liceum Ogólnokształcące imienia Augusta Witkowskiego w Krakowie.
Ja jestem w takim szerszym gronie, bo szkoła to nie tylko jego ekscelencja pan dyrektor, cała ta ekipa, czy dyrektor, zastępcy, nauczyciele, pracują na rzecz tych naszych kochanych uczniów. Bo my przemijamy, oni też, ale oni będą zawsze, a nas będzie może już nie być. Szkoła to przede wszystkim młodzież. I jeżeli ci starsi państwo czy nauczyciele dadzą tyle z siebie, co dają ci moi nauczyciele, to może być tylko i wyłącznie dobrze.
Przyszła pora na technika. Poznamy 10 najlepszych szkół technicznych w Małopolsce.
Dokładnie. Na miejscu 10. Technikum numer 2 w Zespole Szkół Ekonomicznych w Nowym Targu.
Miejsce dziewiąte. Technikum w Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Wieliczce.
Miejsce 8. Technikum imienia Bohaterów Westerplatte w Zespole Szkół Technicznych i Branżowych w Brzesku.
Czas na miejsce siódme. Technikum numer 3 imienia Władysława Grabskiego w Nowym Sączu.
Wiemy, że nie będzie szkoły, która uplasowała się na miejscu szóstym. Technikum Turystyczno-Gastronomicznego w Myślenicach. I miejsce piąte. Technikum Informatyczne imienia księdza profesora Józefa Tischnera w Rabce.
Coraz bliżej podium, miejsce czwarte. Technikum Energetyczno-Elektroniczne nr 9 imienia Tadeusza Kościuszki w Krakowie.
My przechodzimy do podium. Miejsce trzecie. Technikum Chemiczne i Ochrony Środowiska nr 3 w Krakowie.
Miejsce drugie. Jeśli powiem teraz baczność, to pewnie przedstawiciele już się domyślą. Technikum numer 7 imienia generała Józefa Kustronia w Nowym Sączu.
No i ostatnie, pierwsze jednocześnie miejsce. Technikum Łączności numer 14 imienia Obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku w Krakowie.
Zgadzam się z tym, co powiedział pan dyrektor Pietras z 5 LO w Krakowie. To uczniowie są wizytówką szkoły i ich zaangażowanie, ich osiągnięcia mobilizują też do codziennej pracy. Mamy przyjemność, że szkołę wybierają uczniowie, którzy naprawdę chcą się uczyć czasami bardzo trudnych rzeczy i poświęcać tej nauce mnóstwo czasu. Oby tak było jak najdłużej. Uczniom, nauczycielom bardzo serdecznie dziękuję. I jeszcze o jednej rzeczy chciałem powiedzieć. Rangę takiego osiągnięcia podnosi również to, że konkuruje się z bardzo dobrymi szkołami. Wszystkim dyrektorom, wszystkim państwu Technikum z Małopolski bardzo serdecznie za to dziękuję i gratuluję również.